Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, na pierwszym filmie od bardzo dawna. Dzisiaj zagramy w Bedwars, ale bez Voida. Zobaczymy, co to za nowy tryb. Jeszcze w niego nie grałem.
A few moments later.
Nie no, na live grałem. Tyle wam powiem, to była jedyny raz, kiedy grałem. Dobra, weźmy sobie, kupmy na początek. Aha, tu jest obudowa, to fantastycznie, bardzo mi się to podoba. Bo kiedyś to zawsze mi niszczyli beda. O Jezu, lecą na mnie. Co jest? Leci już jeden, ej, ej, chłopie, jest, klepa, klepa na typa, oj, o Jezu, o Jezu, a, sklepał mnie, moi drodzy. No niestety, zostałem rozklepany, pewnie będą mnie rozklepywać ciągle, aj, beda nie mam. No to kolejna arena, moi drodzy, zaraz pewnie będzie. A, rozwalą mnie oczywiście, no rozwalili mnie. To do zobaczenia, kolejna arena. Na poprzedniej nas szybko rozpykali, ale teraz nie ma szans, teraz będzie winek na 100%, drodzy państwo. Teraz będę grał bardziej teamowo, bo wtedy to nie wiem, co ja zrobiłem za akcję, że ja sam chodziłem, to nie miało żadnego sensu. Dobra, zbieramy sobie i ty poczekam na mojego tutaj teammate'a WGMA, dobra. Widzę, że nazbierał coś, o Jezu, już leci na nas. Typie, nie rozwalaj mi beda, kurde. Ale Butterfly'a się umie jeszcze, drodzy państwo. Jeszcze umiem Butterfly'a klikać. Nie oduczyłem się. O Jezu, kolejny na nas. O Jezu, ciągle fokus robią typiarze. No ale czego można by się spodziewać? W sumie jakbym był inteligentny, to bym włączył incognito, ale chyba nie jestem zbyt inteligentny. Z tego można wywnioskować, no ale dobra, trudno, klepiemy się pod moim nickiem. O, sklepałem jednego, co jest? Dobra akcja. Sorry, ale nie mogę się sojuszować, <laughs> zwłaszcza na odcinku się nie sojuszuję, żeby nie było, żeby ktoś mi tu nie mówił. Kurczę, lecę na nich, dobra, ja im rozwalę beda. Dobra, ej, nie no, sklepie mnie, dobra, uciekam. Nazbieram sobie itemków, myślę, będzie to dobra akcja, moi drodzy. O nie! Aj, rozklepali mnie, ale beda mam, jeszcze beda mam, drodzy państwo, więc jest bardzo dobrze, o tyle fajnie. Oj, widzę tutaj, że pomarańczowy chciałby się ze mną poklepać, no ale, o Jezu, o Jezu! O nie, no nie, ja nie mam budulca, łe, ajajaj. No i zostałem rozklepany znowu pewnie. Dobra, idę do mojego teammate'a, póki żyję. Teraz będę grał bardziej team. Zaraz spadnę na 100% bez niego. Fajny to jest tryb, ale jak się ma incognito i jak się pomyślało o tym, bo wtedy ciebie nie widać i się nie fokusują, a tak to jest straszny fokus. I tutaj jest dużo prostszy. Dobra, kolejna arena. Nie, a nie, już przez chwilę myślałem, że to jest ta sama mapa, ale chyba są dwie różne. Nie wiem, jak ktoś zna odpowiedź na pytanie, ile map jest na trybie Voidless na Kokscrafcie, można napisać w komentarzach, będę bardzo wdzięczny. A ja widziałem na Discordzie chyba o tej obudowie, tylko że zapomniałem o tym niestety. I bardzo dobrze, że ona jest, bo tak to w ogóle nie dało się grać. Zobaczymy, czy tym razem również będzie na mnie taki fokus.
No niestety spodziewam się tego, ale bym musiał chodzić razem z moim teammate'em, bo my się rozdzielamy. Wtedy tracimy wszelkie możliwości na zwycięstwo. Dobra, sklepany jeden, pięknie. Przydałyby się też narzędzia jakieś tutaj do rozwalania bedzików, a ja nie posiadam takowych niestety. Możecie napisać, czy gracie już w tą minigrę, czy graliście kiedyś, a poza tym bardzo mi się podoba, że tu jest takie dynamiczne wszystko, tylko dobre to jest, jak nie ma fokusu. To naprawdę można się fajnie pobawić. Wygrywa ten, co najlepszy jest po prostu w Bedwarsy, a nie ma farta jakiegoś. Bardzo skillowy moim zdaniem jest ten tryb. Oczywiście, gdy nie ma fokusu, powtarzam jeszcze raz. Dobra, klepa! Ajajaj, uciekł mi, a ja nie mam żadnych itemów. Jest to niestety niezbyt fajna sytuacja. Wracam do bazy. Oj, muszę tą wełnę zniszczyć. Dobra, to jest mój WGM. On mi pomaga, całe szczęście. Nazbierajmy sobie itemeczków, bo jakbym miał solo ten tryb grać, no nie skończyłoby się to dobrze, drodzy państwo, bym przegrał i to jeszcze bardziej piorunująco. Pierwsze dwie gierki przegrane, no ale bądźmy dobrej myśli, tym razem zwyciężymy. Jestem pełen nadziei, że to się uda. Tym lepiej jest, jak mnie nie rozpoznają albo nie widzą, że mam media. Bym włączył to incognito, ale no nie chce mi się. Przypominam, że nie chce mi się i jest to moja wina. Dobra, sklepany. Drugi. Aj, no sklepali mnie. Nieładne to było, drodzy państwo. Nie podoba mi się. No kurczę, rozwalili mnie. Albo mogłem sobie z drugiej premki wejść. No trudno. Dobra, klepiemy się z różowym. Klepa, ajajaj, ucieka mi, ucieka mi. A nie no, w sumie nie ucieka mi, tylko goni zielonego, dobra. Aż taki pro to ja nie jestem, żeby przede mną miał pan Owocek uciekać, ale on chyba jest na Blazing Packu, tak jak ja, więc nieźle. Oj, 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 dobra, butterfly, butterfly. O, sklepany na butterfly, piękna akcja się zdarzyła. W ogóle beda nie mamy, ale dobrze idzie, lepiej niż wcześniej, dużo lepiej, znacząco. Bardzo mi się to podoba, szkoda, że tak nie szło dwie poprzednie gierki, tylko u różowych jest. Dobra, lecę do różowych, bo tam jest WGM, muszę mu pomóc, widzę go, tylko że ja nie mam itemków, on ma, to może mi coś da. Fajnego, fajowego, zobaczymy, gdzie on jest. Kurczę, żeby mnie nie rozwalił ten różowy tylko, bo jak się spotkamy z różowym, to ja już nie istnieję, przestaję istnieć niestety. Gdzie jest WGM? O Jezu, o Jezu, żółty na mnie leci. O Jezu, sprint mi się wyłączył, Boże, uciekam. Czy gonią mnie, goni mnie? Nie wiem, tak, goni mnie, o Boże, gdzie jest WGM? Ale ja go nie znajdę, bo ja nie wiem, gdzie on może być. Jezus Maria, goni mnie, nie, nie goń mnie, chłopie, nie rób tego, proszę cię. Daj spokój, ja tu nie jestem prosem w tą grę. Daj mi wygrać jedną gierkę, no chyba już nie wygram. Chociaż tylko żółci mają beda. O Jezu, tam jest zielony jeszcze i to z jakimiś diaksowymi itemami. Ciekawe, czy mnie dalej goni. Nie, chyba mnie już nie goni. O Jezu, goni mnie dwóch teraz, dobra. Jednak mnie goni i to dwóch. O nie, WGM padł. No nie jest to dobra sytuacja, że zostałem sam, będę uciekał.
Dobra, klepiemy się, nie ma co. Spróbuję chociaż. Dobra, sklepany jeden, sklepany drugi będzie. Gonię go, gonię go, nie ma sojusza teraz. Teraz to ja cię będę gonił, ty. Mimo że mam mniej HP, to cię sklepię jeszcze. Sklepię cię na tej arenie. Nie, uciekaj mi dalej, no co za chłop. Nie uciekaj mi, chłopie. Ajajaj, ajajaj. Dobra, zrzuciłem go, jest! Final kill, dobrze, dobrze mi idzie ta arena. Bardzo mi się podoba. O Jezu, ale dwóch różowych chyba. Dwóch różowych chyba widziałem, zaraz będą mnie chcieli rozwalać zapewne. Ale się nie dam. Sam teraz, już WGM odpadł, ale sam spróbuję powalczyć, nazbieram sobie itemków, bo bez itemków to ja nie mam żadnych szans na zwycięstwo tutaj, jak będę ciągle latał z tym moim mieczykiem. Jakim on jest? Drewniany. To jest okropieństwo. Dobra, mamy zbroję, jeszcze sobie nazbierajmy na tą mieczyk, nie na kolczugę. Co ja mam z kolczugą? Dobra, mamy mieczyk. Kupię sobie jakieś ulepszenie, to mi się przyda, chociaż i tak marnie to widzę przy moich skillsach. Udało mi się teraz coś zrobić fajnego, coś ładnego, ale i tak myślę, że nie uda mi się zwyciężyć na tej arenie. Ale spróbuję, polecę na którąś drużynę. Przydałoby się żółtego zaatakować, ponieważ nie ma beda i jest sam. Różowi mogą być dużymi rywalami. Fajnie jakby inne drużyny się skupiły właśnie na nich, żebym ja miał wtedy szansę zwinować tą arenkę i zwyciężyć pierwszy raz na Voidlessie w moim życiu, bo jeszcze nie wygrałem nigdy na live'ie, bo na live'ie to w ogóle jest tak zabójczy fokusik, że ja nie mam żadnych szans wtedy. O nie, widziałem różowego, on mnie nie widział, całe szczęście. Ja sobie nazbieram tutaj itemki w tej bazie, bo myślę, że mi się przydadzą do dalszej gry. Chociaż fireballe tu są naprawdę słabe fireballe, nie? Bo to... O! Żółci stracili beda, czyli najwięksi rywale. Moi to są... O nie, tam... Nie, dobra, już cofam, nie są różowi, bo mnie widział zielony, który ma diaksowy set, więc wcale nie są różowi tak naprawdę. Dobra, Jezu, widzę tam, Jezu, czerwony, jedy, dobra, o nie, goni mnie. Zrobię fireball jumpa, a i tu nie działają fireball jumpy tak jak na normalnych bedach niestety. A myślałem, że działają. Ojej, jest za blisko mnie, powinienem się klepać, nie powinienem już uciekać w tym momencie. Dobra, klepiemy się, no niestety, przegrałem. No to jeszcze jedną zagrajmy, żeby był długi odcinek, lecimy. Widzę, jeden pan mnie tutaj rozpoznał na kolejnej gierce, jak to mówią, do 4 razy sztuka. Teraz na pewno zwyciężę, moi drodzy. Tam to było blisko, dobrze mi szło, dobrze się klepałem, ale teraz znowu mam mojego WGM-a i może tym razem uda nam się zwyciężyć, mam taką nadzieję, ale niestety pan dobry gracz w drużynie złotej mnie rozpoznał, więc zapewne będzie leciał na mnie od razu. Tak mi się wydaje, że jeśli mnie rozpoznał i napisał mi siemano, to zaraz będzie chciał mnie rozwalać. To nie o tym mówię, to jest jakaś pani chyba, albo nie wiem, w sumie co ja się znam, co ja się wypowiadam, tamten drugi pan mnie rozpoznał. Dobra, klepa jeden, dwa kile, dobrze idzie, dobrze idzie, drodzy państwo, dobrze mi idzie, jestem dobry zawodnik.
Dobra, jeszcze lecimy znowu na tych złotych, żeby ich rozklepać. Rozklepiemy ich, nie ma tego. Bez żadnych narzędzi, nie mam nic, ale uda mi się. Mam nadzieję, że mi się zwyciężyć uda. Dobra, jest! Kurczę, nie ma... A, oni beda nie mają, oni nie mają beda, bo WGM im zniszczył. Prawie byłby final kill, prawie, tyle zabrakło, maluteńko, malutko. W ogóle, moi drodzy, dzisiaj mówię do was nowym mikrofonem. Mam nadzieję, że wam się podoba. Lepsza jakość audio z pewnością jest, to nie mam żadnych wątpliwości, że jest zupełnie inna, bo już testowałem. Mam nadzieję, że wam się będzie bardziej podobało niż wcześniejsze odcinki. Tak uważam też, że będzie lepiej. Kurczę, dobra, on nie ma beda, ale ma wędkę. Kurczę, ja wędki nie umiem używać niestety. Jakbym lepiej umiał wędkę używać, to bym go sklepał, ale widzę WGM tutaj jedną osóbkę z drużyny złotej rozklepał, więc bardzo dobrze dla naszej akcji tutaj. Kupię sobie narzędzia tym razem, żeby nie być takim nubem. TNT tutaj jest strasznie słabe w porównaniu do zwykłych bedów, tak samo Fireball i chyba nie działają TNT Jumpy i Fireball Jumpy tak dobrze, a fajnie by było jakby działały, bo to głównie po to, wydaje mi się, są tutaj na tym trybie, mogłyby być tańsze jak nie działają. Dobra, lecimy, spróbujemy inny team rozwalić. Nie gadamy, rozwalamy beda. Ajajaj, no, chciałem, nie wiem, jakąś akcję fantastyczną wykonać, koks akcję, widzowie, ale nie pykło niestety. Jeszcze mnie gonią, zaraz pewnie nie będę miał beda, znając życie. Ale nie, trzy drużyny mają beda i w tym my. Dobrze się trzymamy, mamy nadal szansę na zwycięstwo, tylko nie mogę pozwolić oddać beda. Jest sklepany, bronię beda mojego, bronię <laughs> bazy, bardzo dobrze mi idzie. Sklepiemy jeszcze tego, spróbujemy. Oni nie mają beda, to będzie final kill, jeśli go sklepię. Aj, nie sklepałem go, ale 5 HP zostało. Podejmę jeszcze raz próbę, jest u siebie w bazie, zaraz do niego polecę, zaraz spróbuję go pokonać ponownie. Mam nadzieję, że uda mi się. Dobra, mamy wełnę, chodź WGM ze mną. Kurczę, nie, różowy do nas bija. Różowy bija, różowy, klepa różowy, klepa, klepa różowy. Dobra, rozwalamy teraz jeszcze niebieskiego. Jest, niebieski sklepany, jest, dobrze idzie. W ogóle, jak fantastycznie. Dawno mi tak dobrze nie szło, ale to też za sprawą na pewno mojego teammate'a. Jak mówiłem, sam bym tak nie ugrywał. Jest, sklepany, ła, jest, final kill kolejny do statystyk. Jak fantastycznie nam idzie, superzaście. Dobra, weźmy sobie fireballa, chociaż mówiłem, że nie działa. To i tak mi się przyda, tak uważam przynajmniej. Jedyna drużyna, która pozostała i zwyciężę, to są niebiescy realnie, bo jeden złoty, jeden biały nic nie ugrają. Mam taką nadzieję, że uda nam się tych niebieskich pokonać i my zwyciężymy tą gierkę. Dobra, klepa, pierwsza walka tutaj. Aj, mam za mało HP, niestety zostałem rozklepany. Bardzo mi jest przykro z tego powodu, no ale trudno.
Dobra, lecimy. Widzę, że WGM leci tam, tylko że ja bym musiał nazbierać sobie itemków i wtedy rozwalę ich bez problemu. Kurczę, brakuje mi jednego złota do TNT, chociaż mówiłem, że nie będę TNT kupował, bo się nie opłaca. Bo się nie opłaca. Co jest? WGM zniszczył beda, ale nam też zniszczyli beda, więc ja muszę uciekać do WGM-a, żebyśmy wygrali tą grę, żeby nam się udało. Mam taką nadzieję, więc lecę do WGM-a, bo sam tego nie ugram. Jestem pewien, że zaraz by mnie rozklepali. Dobra, siema WGM, dobra, lecę z tobą. Dobra, klepiemy, klepiemy niebieskiego, będzie final kill. Aj, sklepali mi WGM, ale sklepałem niebieskiego, kurczę. 1 versus 1 versus 1 versus 1. 3 osoby zostały na arenie. I w tym ja. Zobaczymy, czy jestem na tyle dobry, żeby zwyciężyć. Nie są to chyba jakieś prosy, nie mają rank, nie mają jakichś wysokich leveli. Nie mają nawet skinów, no ale spróbujemy, zobaczymy, może mi się uda. Mam nadzieję, że szczęście mi dopisze i będę mógł sobie przypisać pierwszego wina na tej minigrze. Na to liczę, bardzo na to liczę. O, widzę pierwszego niebieskiego, Jezu, niebieskiego, białego. Biały tutaj nie wiem, czy będzie chciał się ze mną klepać. Ja nie mam zbroi, on ma. I to jest jego przewaga z pewnością. Ale ja i bez zbroi. Mam nadzieję, że dam mu radę, że zwyciężę tutaj w tym pojedynku. Kurczę, niebieski ma zbroję, nawet diaksową, ale nie boję się go, nie boję się jego zbroi. 3 HP ma, kurczę, fireballem mnie odrzucił, a już miał 2 HP. Widzieliście, że lepszy byłem, że dobrze mi szło, żebym go rozwalił już, nie uciekniesz mi, dogonię cię. Mam taką nadzieję, tylko żeby mu się HP nie zregenerowało. Jest! 4 HP, 0 HP, sklepany z diaksową zbroją, dobrze, jeden, biały, tylko biały do pokonania. Drodzy państwo, tylko białego pokonam i wygrywam. Pierwszy raz dzięki temu odcinkowi w moim życiu tryb Voidless, mam nadzieję, tylko muszę go odnaleźć. Gdzie jesteś, biały? Widziałem ciebie przed chwilą, uciekłeś przede mną, tak jak próbował niebieski, ale ty skutecznie uciekłeś i nie widzę ciebie niestety. Powinienem pewnie się teraz zbroić, zdobyć jakąś zbroję, a nie go szukać za wszelką cenę. Nie jest to zbyt mądre raczej, ale będę walczył, będę szukał tu i na tym się skupię mimo wszystko. Chyba że kupię sobie coś w jego bazie fajnego, jakieś fajne itemki. Zobaczymy, na co będzie mnie stać, ale chyba jednak działają fireball jumpy z tego, co widzę. Jest, mam zbroję, dobrze jest. Kupię jabłuszka, bo bez jabłuszek to ja nie... Widzę go, widzę go, lecę, lecę, widziałem go, lecę do niego. Mam nadzieję, że zostanie rozklepany. Gdzie on jest? Tam jest. Lecę na niego i wygram to. Mam taką nadzieję, spróbujemy. Kurczę, ma łuk, tego się nie spodziewałem akurat. Kurczę, z łuku będzie grał. Ale ja mam gaz, kurde, gasta co? Czemu to nie... A, bo ja mogę tylko w swojej bazie to użyć. O Jezu, a ja muszę jabłko zjeść.
O Jezus, skraszowało mi grę. A nie, nie skraszowało mi gry. No i przegrałem, kurde. Co się stanęło w ogóle? No ale trudno, GG, dobra arena biła. Napiszcie w komentarzu, good game, dobra, napiszcie dobra gra. Dziękuję za oglądanie, miłego dnia, pa pa.